Hej! Dzisiejszy filmik z Minecrafta jest po to, żeby zapytać was, widzów, jak można zrobić glowstone, bo ja w ogóle nie wiem, jak to można zrobić, bo próbowałam wszystkiego, ale to jest strasznie trudne, żeby zrobić to. Muszę tutaj iść, przepraszam, że tak idę dziwnie, ale muszę. To jest tak dziwnie, bo mam domki, prawda? No i mam wszystko, co potrzebne, żeby zrobić domek. Ale potrzebny mi glowstone, bo przecież nie mogę... No wiecie, no przecież nie mogę tak mieć, no, bez światła, bo w nocy jest mi ciemno. Jeśli ktoś z was wie, to prosiłabym o odpowiedź w komentarzu, bo bardzo byłabym wtedy zadowolona i mogłabym robić super fajne filmiki z tym. Mogła robić różne z glowstone'u rzeczy. Albo jak się robi chociaż pochodnie, jak ktoś wie, to niech powie. Jakiekolwiek światło. Jakiekolwiek światło mi potrzebne, żebym miała do tego oto tego mojego domku, który wam już w wcześniejszym odcinku pokazywałam. No właśnie, no to dziękuję bardzo za to, że wysłuchaliście mnie. No i do widzenia.